Tararara. U, ale jest pięknie, cieplutko. Uuu. To tam wbije do nas. Siemandero, Artur, siemandero. Siemaneczko, kogo witam, kogo goszczę. Ole słońce daj, jaka masakiera. Ole fajowo. Muszę czata, kurde. Jeszcze raz odpalić. Siema Włóczyki, siemandero. To tam jest, Włóczyki, siemanko. Gdzie jest moja ekipa czarnych kciuków? Ja wiem, że niektórzy nie mają ochoty oglądać. Krzych Monte, siemano, siemano Miras, J M S K, Marko, siemandero Sławciu, Sebek, idzie moja Kleopatra. Siema Karol, siema Joasiu, siema Detektor.
Siema, siema.
Siema, siema, siema Piotrek. No, za chwilę ruszamy, żeśmy zjedli śniadanko. Powiem wam, za chwilę ruszamy w teren. Yy, Włóczyki, widzę cię. <laughs> Siema Krzysiu, siema Dago, Magnetyczny Szczecin, siemandero wrachu. Siemandero, żeśmy zjedli śniadanko. Za chwilę, cześć Krystian, Kasa, Elka, siemano, Misiek, gdzie ty jesteś, Misiek? <laughs> Misiek mówi, widzę cię, o, Ula Thermomix, wzięłaś z sobą? W plecaku jest. <laughs> Będziemy dzisiaj, nie wiem, małże robić z Thermomixa, czy coś. Cześć Karolcia. Gdzie ten Misiek widzi? Misiek poszedł do pokoju, czy gdzie?
Nie, on tam na schodach siedzi.
Gdzie on na schodach siedzi?
Na wejściu do hotelu.
Aha. Oj, wyzwanie przyjmujesz, J M S K, już, przy, już przyjąłem, już przyjąłem. Siema Romku, przyjacielu, Romek Rekas jest, siemanko.
Cześć!
Jaka pogoda? No patrzcie, jaka pogoda. Takie chmurki, siema weteran, chmurki leciutkie, ale jest, no kurczę, no uwierzcie mi, gorąco, naprawdę, jesteśmy na krótkich rękawach. Daję wczoraj też, cześć juniorku, siemandero. Yy, wczoraj żeśmy, yy, wczoraj żeśmy pochodzili sobie też naprawdę, Jarolo, siema, yy, trochę żeśmy się przypalili, bo takie słoneczko w lutym. Jest Sławciu, Tortoruń, siemandero przyjacielu. Yy, I tak słońce nas chwyciło, niby, niby ten, ale grzało, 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 karczycha spalone. Yy, <laughs> L K siedem na minusie. Siema Mariusz, gdzie idziesz mała? Mała idzie chyba ten, hulajnogę wziąć. Hulajkę?
Co?
Będziesz na hulajce jeździć? Siema Jara, siemandero, dajcie Adamemu łapki nie żałować.
Dajcie łapki, nie żałować. <laughs> Oglądajcie filmy, nie żałować. Siema, siema. Co za mną są za drzwi? Drzwi maltańskie, ale niestety powiem wam, <laughs> są za duże, żeby je spakować w bagaż podręczny. <laughs> Także jak przyjedziemy, to moja małżowinka na pewno drzwi maltańskie zakupi na znanym portalu aukcyjnym i dołączą do drzwi zanzibarskich. <laughs> Troszkę ciepła. Oj, no kurczę, chciałbym przywieźć, chciałbym. My jutro rano startujemy już na chatę, bo to taki, yy, siema Bartas, weekendowy wypad, tylko yy, czwartek, piątek, sobota, niedziela rano już jesteśmy, yy, dwadzieścia cztery Eowina. Pozdrawiamy Bielinek. Siema Auri, przyjacielu, siemandero. Yy, taki krótki weekendowy tylko wypadzik. Yy, dzisiaj lecimy yy, zwiedzać, yy, zwiedzać chyba całą Maltę. O, jest Ania. Super, Aniu, podobało się, bo niektórym się nie podobało. Niektórzy pisali komentarze, że w obecnej sytuacji i w takich okolicznościach przyrody nie mają ochoty oglądać. To po co ludzie wchodzicie, po co oglądacie? No, no jak sytuacja jaka jest, taka jest, no ale nie możemy też wszyscy y, tego przeżywać. Tak jak słyszę, w Wejherowie nie ma paliwa, nie ma papieru toaletowego i wszystkie pieniądze z banków są wypłacone. Ludzie, co to zmieni? Co z plażą i z wykrywką? Ja bym ci pokazał, zaraz ci pokażę plażę, ale niestety yy, co Ula na zumbie? <laughs> Ula nie jest. Pokażę wam, taka plaża jest trochę kamienista. Dzisiaj akurat jest, yy, yy, jest trochę odpływ. Ostatnio jak wieczorem patrzałem, to były bardzo duże fale. Bardzo duże fale i, i ten, no ale to same kamienie i takie centrum. Nie będę w to wchodził tam z wykrywaczem, bo jak wiecie, na Malcie jest całkowity zakaz. Ja wziąłem, mam Deusa, ale jakoś tu yy, nie ma, nie ma czasu na to. Myśmy wczoraj wystartowali o ósmej rano i wróciliśmy po dwudziestej, także uwierzcie mi, yy, <laughs> turyści na placu, dwa bułki i kaczka Thermomix. <laughs> No i wystartowaliśmy o ósmej rano, wróciliśmy po dwudziestej. No to co, wróciliśmy chwilę w pokoju odsapnąć, potem zeszliśmy na jakąś kolację, jakiegoś browara spić i to wszystko. Ula nie pomorsowała, trochę za ciepło. <laughs> Ula mówi, nie będzie w lutym morsować, nie.
Nie w ciepłym kraju.
Nie w ciepłym kraju, to się morsowanie nie liczy. Pozdrowionka Marcin, pozdrowionka. Kopanie w P L będzie, będzie, będzie. Magnesem równie, a nie wiem, magnetyczny, nawet tego yy, nie dowiadywałem się, tylko co tu byś złowił tym magnesem? Może i są, bo tu jest yy, bardzo dużo, jak czytaliśmy opisów, bardzo dużo jest pozostałości po drugiej wojnie światowej. Może nie ma tak tyle, że z, z takich y, zabytkowych rzeczy to jest naprawdę stare, stare takie sprzed trzech tysięcy lat, nie? Te, te świątynie jakieś i co to jeszcze było?
No dużo, dużo. Poczytajcie, nie będę teraz opowiadał, ale też bardzo dużo jest y, takich pozostałości po drugiej wojnie światowej i no jakieś tam samoloty potopione, jakieś y, czołgi, no nie tylko w Polsce, w każdym bagnie jest czołg, ale na Malcie też jest. <laughs> Co tam jest? Złoty trzydzieści P L teraz stoi. Złomu? Nie będziemy zabierać złomu, nie będziemy zabierać złomu z Malty, bo to <laughs> po co, nie? No, ale tu jest, tu jest jazda. Od rana wszyscy chodzą, trenirowkę robią, sobie spacerują, biegają. Ania też już dzisiaj Miśkowa była z rana pobiegać. Kochanie, ty siedzisz i błyszczysz normalnie.
Ach, takie moje kurde przeznaczenie.
<laughs> Rozgadała się, nie chcesz nic powiedzieć. P R L czekają. P R L jest dosyć. P R L jest dosyć, jakby się wszystkie czarne kciuki zebrały, poszły, jak Adi wróci, jutro pójdzie, to dalej na kopię. Dalej na kopię, bo tego jest full. Eee... O Jezus, takie wiadomości mi tam przysyłają. No, także my zaraz ruszamy. Co mamy w planach dzisiaj? To będzie wioska Papaja. Siema Tadziu, siemandero.
Cała wyspa.
Cała wyspa, cała wyspa generalnie jedziemy y, jakimś jeepem to objechać. No Aniu, no właśnie mówię. Y, obskoczymy chyba całą Maltę, bo jak wiecie, Malta do objechania wcale nie jest taka duża.
To zostawię.
Kurtkę pilnuję, kurtka została. Cała Malta nie jest. Siema Promak, Joasiu, no wiem, wiem, ten mój największy skarb chyba idzie, bo śniadanie ruszyło. Także chyba leci na pokój. Siema Rafonix, przyjacielu, siemandero, <laughs> drukarkę czy mam? Mam, podręczną. Dzięki Karolciu. No i cała Malta to jest generalnie, to nie jest dużo, chociaż wczoraj, powiem wam, najeździliśmy się tymi autobusami, bo to nie opłaca się czegokolwiek. O, jak ja mówiłem samochodem, to tu jest wariactwo, nie dałbym rady przez ten yy, <coughs> ruch yy, lewostronny, tak, yy, Lorbas. Siemandero, przyjacielu, cześć Kramerku. Yy, płot czeka na remont. Dobra, Romku, owocnej pracy. No, ten ruch prawostronny mnie tu dobija. Taki, no jest, jest taka naprawdę duża, duża, duża y, zagwozdka. Siema Marcin, siemandero. I, <clears throat> ale jeździliśmy autobusami. Jest tak bardzo fajnie Malta skomunikowana, że autobus, y, autobus tam jakieś euro pięćdziesiąt za, za przejazd kosztuje. Także myśmy wczoraj lecieli y, tutaj, bo jesteśmy San Julian. Dzięki, dzięki Jarolo, dzięki, dzięki. San Julian jechaliśmy na, tam na prom na Gozo Promem, prom też y, chyba pięć euro w dwie strony kosztował. Potem pojechaliśmy sobie kawałek autobusem na te klify. Z klifów wymyśliliśmy, że pójdziemy sobie plażę zobaczyć. Tą plażę jakąś tam Xiang King Xiong, taki trochę podobny do chińskiego. I wam powiem szczerze, żeśmy <laughs> całe Gozo z buta przeszli. Ja wiecie, tyle kilometrów, ja byłem wykończony, ja miałem w półdupkach zakwasy wieczorem, ja nie mogłem na krześle usiąść. Ale było fajnie, całą wyspę żeśmy z buta oblecieli. Z powrotem na prom. Siema kuku, siemandero. Promem przypłynęliśmy, po, potem pojechaliśmy od razu autobusem do Valletty. Trochę Valletta wieczorem wróciliśmy i tyle. <laughs> Stefanów tu jest pełno, to jest jak w tych krajach takich, takich już śródziem, śródziemnomorskich i tych, to kotów tu jest naprawdę mega, mega, mega mnóstwo. Siema Przemas, siemandero. No koty, jeden kot na drugim, a tu wszyscy biegają, patrzcie, cyk, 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 cyk. Taki trening przyda się do wykopek. Nie, fajnie, fajnie pojechać, chociaż na chwilę, chociaż mówię na te dwa dni, żeby sobie trochę yy, <laughs> dwa bułki kiełbasa spalone w trymiga. No, do mosta, petarda. O, ja nie wiem, Auri, no ale tu dziewczyny już mają przygotowane, Ula y, ma cały przewodnik, także trasa jest zaplanowana, tu ja nie muszę się o nic martwić, ja tylko kamera i, i dla was nagrywam. Kurczę, Jarolo, dziękuwa na kabana, <laughs> dziękuwa. Ale wiecie, o, co do jedzenia, co wam powiem, to jest y, bardzo dużo fast foodów takich jest, bardzo dużo fast foodów i wszędzie, ale to nie jest jak w Polsce, naprawdę, tu są takie mega burgery, takie mega frytole, jakieś te kurcze kebaby takie, y, ojeny, croissanty. Jak dzisiaj do śniadania Ula sobie wzięła z Anią po croissancie, no to to wyglądało kurwa jak bochen chleba, ten croissant z nutellą. To sam takim croissantem się najadł, no. Ale jest pięknie, pokażę wam jeszcze jak ten, woda fajnie wygląda, bo dzisiaj to widziałem z balkonu. Także są takie kurcze prześwity, no. Tu kościółek naprzeciwko nas. Woda ma taki lazur. Piękny, o. Idą miśki. Idą miśki. Co masz? Co oglądasz?
Life'a Adiego Wejherowo.
A, a to jest nasz hotel tutaj. Tu sobie mieszkamy. Jeszcze chwilę, jeszcze parę godzin. <laughs> Hurasanty, co to? Coś się wyłączyło. Czemu się?
Misiek, widzisz mnie? Cześć, miśki piszą.
Cześć.
Internet zabrał. Iska, no. O, idzie moja. Gdzie byłaś? A wiesz ten dla nas?
Wzięłam.
Tak? To o, co wam mogę pokazać regionalnego? To jak będzie ten. Jak będzie Lasy, czy pan mieszka?
Nie, ja już pracowałem czas, teraz mam osiemdziesiąt trzy lata i jakieś dwa lata temu poszedłem na emeryturę, to tu przyjechałem, bo tu mam, moja córka ożeniła się z, z Maltańczykiem.
Ale fajnie.
Aha.
Na nieszczęście on zmarł po, po iluś tam latach, to ja mam tutaj dwoje wnuczki.
O, ale fajna historia.
W pięknym kraju pan mieszka teraz, nie?
Tak.
Podoba się panu tu?
No ja tu pierwszy raz byłem na Malcie w siedemdziesiątym dziewiątym roku.
Mm.
E, jak Anglicy wyszli, to mnie zaprosili, żeby uczyć w szkole takiej e, elektronicznej, którą otwarli tutaj przy lotnisku niedaleko.
Mm.
Aha.
I po pół roku ta szkoła przeniosła się do Libii. Ja w Libii pracowałem przez cztery lata, a potem mnie zaprosili do Stanów Zjednoczonych na trzydzieści parę lat. I potem musiałem iść na emeryturę, bo moja nadzorczyni ona zmusiła mnie do tego, żebym przestał pracować.
A.
Jak miałem siedemdziesiąt dziewięć i pół roku, powiedziała dosyć. Że trzeba codziennie
Ale fajna historia, co? Pozdrowienia dla tego pana. Jesteśmy na żywo teraz. Ja prowadzę taki kanał na YouTubie i tak pozwoliłem sobie pana tutaj historię wyłapać, bo to ciekawostka.
na żywo,
No.
Na żywo, no.
a nie na życie.
Na życie też może być
<laughs> Nie, no.
Na żywicę, tak?
sposób.
<laughs> Ale fajowo, kurczę, no. Ale historia. Widzicie? Dzięki, pozdrowionka. Patrzcie, no co można fajnego, pozytywnego spotkać, jak pan y, fajnie opowiada. Od dwóch lat już mieszka na, na Malcie. Słyszeliście, było wszystko dobrze słychać? Przepięknie, pozdrowionka dla pana. Dziękuję, dziękuję. Ale było, było dobrze słychać, jak pan opowiadał historię? Powiedzcie. No, pan się ucieszył, naprawdę fajnie. Było wszystko słychać, czy nie? Weźcie mi napiszcie szybciutko. To dobrze. Było, o, pa. Petarda, kurde, ale fajowo, co? Spotkać się rodaka, który jeszcze tak opowiada. Widzicie, pan był nauczycielem, nauczycielem i tu trochę popracował, a potem przyjechał od dwóch lat sobie żyje na Malcie. Super. Kurde, normalnie się zajarałem, jakie fajne można momenty trafić, nie? Polacy na Malcie.
<laughs> Kur, która jest godzina? Za, za pięć, bo za chwilę będziemy mieli... Yy, Siemandero Michał, siemandero Blacha. Było, nie minęło, Marco Polo, no. Za pięć minut będziemy mieli tutaj y, samochód podstawiony dla, do naszego zwiedzania, dlatego będę za chwilę słuchał, ale historia się udała, co kurczę, na spontanie i taką, taką fajną opowiastkę trafić. Petarda.
Teraz tak.
Nie, Mareczku, to na pewno pan nie będzie wiedział, to to yy, nie będzie się tu interesował. Kolory flagi? Roman, no mamy, biało-czerwone. Fajnie, kurde. Dobra, kochani, ja będę za chwilę kończył. Jutro wracamy, Marcin. Siemandero, Fakilaki Power. Jutro wracamy, siódma dwadzieścia mamy lot powrotny, także jak mówiłem, to jest tylko taki krótki wypęd-, weekendowy wypad. Mam generalnie wczoraj i dzisiaj cały dzień na zwiedzanie. E, cały dzień na zwiedzanie, także za chwilę ruszamy. Temperatura, kurczę, no tak już wzrasta. Jest mega cieplutko, mega fajnie.
Okej, dobra.
Na zwiedzanko damy radę. O, tu już znowu pływa. O, muszę temu Krzysionemu pokazać. Pokażę ci trochę. Specjalnie dla Lonego. Bo zawsze mówi, że mam mu pokazać na polskie, bałtyckie. To tak biło zasięg. Można popływać. Takie skały. Tam taka malutka plaża. Także spoko ludzie. Dobra, wracam. Yy, zacina, ja wiem, widziałem, że zacięło. Widziałem, że zacięło. Coś tu nie wiem, może ten internat gubię. <laughs> Jarolo, nie, wracać trzeba. Trzeba wracać, trzeba wracać, ale jak jest możliwość, to też trzeba coś i zobaczyć innego. Trzeba z życia trochę pokorzystać, bo nie wiadomo, ile nam tego wszystkiego zostanie. A to wiecie, lepiej żyć jak tygrys niż jak żółw. Jest petarda. Ile stopni tam? Ja nie wiem, ile teraz jest stopni. dwadzieścia trzy, cztery? Gdzieś tak będzie, dwadzieścia trzy, cztery, ale już grzeje, już czuję, że piecze. Już, już grzeje mocno. Zabiorę Ninka, zabiorę. Siemandero Gold Passion. Siemandero. Spróbuję zabrać, trochę spakować. W plecaku mam y, tego, przy dro, przy, jak koło drona ułożę, to <laughs> Karolcia, to dawajcie. No dobra, zrobimy tutaj spotkanie czarnych kciuków na Malcie. <laughs> Tylko plaży nie ma, to nie wiem, gdzie będziemy kopać. Ale tu sobie posiedzimy. Chociaż w knajpie może jakiejś i, i pogaworzymy.
<laughs> A benzyna, o, wracając do tematu benzyny, benzyna jest po euro dwadzieścia. Euro dwadzieścia, zero kolejek, można sobie tankować do woli. No i tyle, no. O, Ania już dzwoni po nasz samochód. Pan jeszcze opowiada. No basen jest, basen jest, ale cały czas tutaj, to już nie latem w Chorwacji spotkanie. Nie, bo my w tym roku to będziemy Włochy objeżdżać całe. O, dzwony dzwonią. Są lony, są, ale to trzeba gdzieś tam jechać na wyspach. Ja akurat mówię, że plaży tu w tym momencie nie ma. Są plaże, są plaże. Zresztą Ania widzieliście, wczoraj nawet weszła do wody, ja też wchodziłem, ale tylko do pasa. Dla mnie była trochę za zimna, nie? O, euro osiemdziesiąt trzy. Jezus, Roman. Co ty? Co ty, co ty? Tak drogo? To nie jest za fajnie. Yy, no i co ja tam jeszcze miałem mówić? Teraz nie pamiętam, bo mnie tu znowu yy, bankomaty atakują. No to mówię, wariactwo, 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 napędzanie. Ludzie napędzają sami tą jakąś chorą sytuację, chorą sytuację taką i bez sensu to jest, bez sensu, mówię, wykupywanie jakiegoś paliwa, wypłacanie pieniędzy yy, z banku i takie tam jeszcze papier toaletowy z Rossmanna. <laughs> I co tam? Dobra, ja się będę z wami żegnał. U mnie sześć dwadzieścia pięć pięćdziesiąt dziewięć. O Jezu. Do Emi Andrzeja pojedziemy, ale to latem pojedziemy. Pojedziemy latem do Emilki i Andrzeja, na pewno tam yy, zobaczymy. No, nie napędzajcie się, kochani, kochani, nie napędzajcie się, bo to, to nie ma sensu robić takiej chorej sytuacji i nakręcania, skoro, skoro nic takiego jeszcze nie ma, nie dotyczy to naszego kraju ani niczego, no nie napędzajmy się i nie róbmy jakiegoś sztucznego fermentu, bo to jest bzdura, to jest bzdura. Ja mówię, my, było szaleństwo na sześć pięćdziesiąt, słyszałem w Wejherowie od Wikci, że paliwo z pięć pięćdziesiąt na sześć pięćdziesiąt poszło. Pewnie my wrócimy i nie będzie żadnych kolejek, ani niczego nie będzie. Siema Kosa, siemandero, siemandero. I przyjedziemy i będzie można sobie normalnie diesla zatankować bez żadnych ograniczeń i to wszystko. I to wszystko. Taka prawda. A jak mówię, jeszcze raz powtórzę, yy, dla tych wszystkich, kto może teraz yy, oglądają i, i nie komentują, bo, bo jak, jak tam piszę, nie mam ochoty oglądać, w obecnej sytuacji nie mam ochoty y, oglądać y, takich, takich rzeczy, to, to, to nie oglądaj, to wyłącz też. Siema zwiadowca historii, siemandero.
Yy, nie oglądaj jakiś tam, nie oglądaj Travel, nie oglądaj Discovery, nie oglądaj niczego, włącz sobie C N N-a i, i nawalaj cały czas. Usiądź, okop się, włóż sobie w okna worki z piaskiem i czekaj. I czekaj, a życie płynie dalej. Życie płynie dalej i, i, i nic tego nie zmieni, że, że ty będziesz siedział i tam w pełnej gotowości, z pełną szafą papieru toaletowego i czternastoma karnistrami y, benzyny w szafie. Nie oglądaj, po prostu nie oglądaj. No, także dobra. <laughs> Spuentowane tak zostało. Pozdrawiamy Ukrainę, pozdrawiamy, trzymamy kciuki za was. No, <laughs> Lony, tak jest. Lecę do lasu, ładna pogoda. J M S, owocnych dołków, wszystkiego dobrego, żebyś tam jak najwięcej natrzepał. Eee, Joasiu, i tak jest, trzeba łapać pozytywy, trzeba łapać pozytywy i, i trzeba cały czas endorfinami się y, ładować i nic to nie da, kochani. Nic to nie da, a życie kosa, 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 Lony.
Już. Nie wolę, ale
Pan jeszcze opowiada.
to jest super.
<laughs> Ruszajcie w teren, ruszajcie na soboty. Wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego od wszystkich widzów kanału Adi Wejherowo. Może pan pozdrowić wszystkie czarne kciuki. <laughs> Czary mary hokus pokus. Malta jest piękna, prawda?
Na pokus, pokus. Pokus, pokus.
<laughs> Dobra. Tym fajnym, wspaniałym akcentem będę się z wami żegnał. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, udanego weekendu, pełnego uśmiechu. Yy... <laughs> No, nie mówią, nie mówią. Yy... Owocnych dołków, jak na pewno się uda. Wszystko będzie petarda, nie? Wszystkiego dobrego.